Oh, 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 la da da da, making our Christmas memories.
Hejka kochani, tutaj Cookie Mint, witam Was serdecznie na moim kanale we Vlogmasie numer dziewięć. Dzisiaj jest dziewiątego grudnia, czyli środa. Ja bardzo późno się ogarnęłam, co prawda wstałam, no, w miarę normalnie, wiadomo, były lekcje, ale za to skończyłam dość późno, bo chyba około piętnastej, nawet już nie pamiętam, która jest w ogóle godzina. Zaraz zobaczymy, o której skończyłam tę lekcję. Dzisiaj kończyłam o piętnastej dwadzieścia teoretycznie, ale skończyłam myślę, że tak piętnasta dziesięć. E, tak więc dopiero po lekcjach się ogarnęłam, ubrałam i tak dalej. I się cieszę, że się w końcu ogarnęłam, bo ja nie lubię tak długo siedzieć w piżamie. Co prawda jak są lekcje, to bardzo często właśnie tak sobie siedzę jeszcze nieogarnięta, ale po lekcjach już czuję taką potrzebę ogarnięcia. Dlatego najczęściej ogarniam się albo w przerwach między lekcjami, albo w ogóle po lekcjach, tak więc no. Ale myślę, że nie tylko ja tak robię, bo wiem, że niektórzy nawet się nie ogarniają albo na lekcjach, albo na przerwach, więc każdy robi jak tam mu wygodnie. Czas na otwieranie kalendarzy adwentowych. Najpierw sobie jeszcze zapaliłam te fajne lampeczki z tyłu. Zaczynamy od kalendarza ze świeczkami. Na dzisiaj obstawiam tą taką małą świeczkę, nie tea lighta. I zobaczymy, czy miałam rację. Najpierw muszę tutaj znaleźć dziewiątkę. Tu mam. Już otworzę na dole, bo ciężko mi go będzie trzymać u góry. O wow! Pierwszy raz świeczka jest taka jaśniuteńka. Pachnie przepięknie. Jest to zapach świątecznego ciasteczka i właśnie tak pachnie. Słodziuteńko, ja kocham właśnie takie słodkie zapachy. Mam też jedną świeczkę waniliową, która pachnie jak taka babeczka. Tak więc dzisiaj zapalimy koniecznie tą i będzie mi tak fajnie pachnieć w pokoju, jakbym piekła ciasteczka. Super, jestem na maksa zadowolona. A teraz czas na pierwszy tutaj, który jest najbliżej mnie. Pielęgnację, więc mam pomysł, zrobię coś takiego. Widać? Ty ci widać. E, I gdzie jest dziewiątka? Na pewno nie tutaj. Tu. O! Kurczę, to nie jest takie łatwe, jakby się wydawało. Dobra. Tu jest dziewiątka. A w dziewiątce, którą się ciężko otwiera. Czyżby kula? Nie. To było mocne. W dziewiątce, którą się ciężko z tej folii otwiera, kryje się mydełko.
Takie czerwoniuteńkie e, z różowymi elementami. Pachnie prześlicznie. Pachnie naprawdę bardzo ładnie. Jeszcze nie zdążyłam zużyć tamtego poprzedniego, a już tutaj mam kolejne, e, więc będzie sobie po prostu czekało na swoją kolej. Pachnie naprawdę bardzo ładnie i z czymś mi się ten zapach kojarzy, ale teraz nie mogę sobie przypomnieć z czym. No może potem mi się przypomni, a może nie. <laughs> Więc jeśli chodzi o pielęgnację, to mamy mydełko. Teraz Milka. W Milce tutaj szukam dziewiąteczki. O, mam. I czekoladka na dziś. Tak mi jest łatwiej, żeby te czekoladki sobie wypadały, bo wtedy się nie topią przy wyciąganiu. Prezentuje się o tak. Kalendarz od mojej mamy. Otwieram. I w dziewiąteczce kryje się herbata? Herbata! <laughs> Tak się podjarałam, bo ja kocham herbaty, pewnie już to wiecie. Więc dzisiaj będę miała dwie do wypicia. Herbata owocowa święta. Cudownie bogata kompozycja tej owocowej herbatki sprawia, że jest ona tak niezwykła. Z kwiatami i płatkami hibiskusa doskonale współgrają rodzynki, jabłko i ananas. Płatki róży, cukrowe gwiazdki. Brzmi, brzmi super. Tak ona się prezentuje. Ten opis, muszę powiedzieć, jest zachęcający, tak więc dzisiaj sobie ją wypiję. A teraz czas na drugą herbatkę z kalendarza. I to już jest ostatni kalendarz na dziś. Jakaś wypadła. Te herbatki mają tendencję do wypadania i ja już potem nie wiem, czy... Co to jest za herbata? Nie mam pojęcia, ale ta w dziewiątce jeszcze jest. Ojojoj, szkoda, że one tak wypadają, bo przez to potem nie jestem pewna, czy w dobre miejsce je wsadziłam, ale wydaje mi się, że do tej pory nic się jeszcze nie pomieszało. A na dzisiaj mam herbatę zieloną malinową. A ja teraz będę lecieć odebrać płyn do soczewek, bo od momentu, kiedy miałam problemy z oczami, oczywiście soczewek nie nosiłam, ale teraz już wszystko od kilku dni jest idealnie, nic a nic mnie nie boli, nic a nic mnie nie piecze, oczy już nie są czerwone, piękne. Dlatego też mogę wrócić do soczewek. Przy okazji zaczynam oczywiście nowe soczewki, nie będę już zakładała tamtych, no bo to, to by było bardzo niedobre posunięcie. A płyn do soczewek skończył mi się właśnie w tym samym momencie, w którym te soczewki przestałam nosić ze względu na oczy, więc lecę po płyn do soczewek i od dzisiaj już sobie będę nosiła z powrotem soczewki.
Those carols that you love.
Właśnie idę z Jogiem na spacer, teraz jeszcze tylko czapka, maseczka i lecimy. Jogi! Słodziak, co? Kochani, w naszym mieszkaniu pojawił się kolejny świąteczny akcent, czyli zimowe poduszki i kocyk na kanapie.
Gonna be you and me. Hang by the And chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas.
Kochani, zaczęłam od was zadawać pytania, co się stało z myszką, czy ją pokażę. No i stwierdziłam, że w końcu rozwieję wasze wątpliwości i oznajmię, że niestety moja myszka nie żyje. Nic na to nie wskazywało, że ona mogła być chora, albo że po prostu już by powoli jej żywot się zakańczał, bo ona była dość młoda, miała sześć miesięcy. I jak braliśmy ją na ręce, zachowywała się normalnie. Wieczorem dałam jej jeszcze jedzenie i picie. Wszystko było tak jak zawsze. A rano przechodzę obok klatki i patrzę, a myszka nie żyje, więc no nie było to coś, czego bym się mogła spodziewać. Wszyscy byli w szoku tak naprawdę, dlaczego to się w ogóle stało. I jeszcze uprzedzając, wyprzedzając e, wasze pytania, nie, nie planuję jak na razie żadnego innego zwierzątka, e, ani nowej myszki, ani nowego chomika. E, po prostu nie planuję nowych zwierząt, mam pieska i to mi aktualnie wystarcza. Już się z tym pogodziłam, bo to w sumie troszeczkę czasu od tego minęło, od śmierci Nugata. E, teoretycznie się nazywał Nugat, ale ja tam do niego mówiłam inaczej. <sighs> Więc już się z tym jakoś tak pogodziłam.
Isn't this how it's supposed to be?
No i teraz czas na herbatkę z dzisiejszej torebeczki z kalendarza adwentowego od mojej mamy. Lecę i będziemy ją teraz zaparzać.
Neath the mistletoe, and I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
Herbatka się już zaparzyła. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o temperaturę, to powinna być już gotowa do picia, więc jeszcze przemieszam.
You're around, everything will be okay. 'Cause all I want
I teraz test.
is this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
No ciekawy smak.
I've longed for this moment to have you for
Szczerze mówiąc, to nie potrafiłabym w tym momencie powiedzieć dokładnie, co się w niej znajduje. Czuję, że jest taka mocno owocowa, jest lekko kwaśna yy, i wyczuwam w niej też jakąś taką korzenną nutę. Ale jeśli chodzi o owoce, to to się w taką jedną całość wszystko łączy i no ciężko, ciężko, ale sama w sobie jest bardzo fajna. Taka pasująca teraz na zimę. Będzie, myślę, że bardzo rozgrzewająca i taka idealna na wieczorki. Tak więc cieszę się, że nie jest to herbata na raz, tylko całe opakowanie, więc sobie ją na pewno jeszcze wypiję. Ja jestem już tak zmęczona, że teraz po kolacji już po prostu ogarniam twarz, przebieram się w piżamę i od razu idę spać, już bez Netflixa, bez TikToka, bez niczego.
A pozdrowienia na dziś na początku wędrują do pierwszych trzech osób, e, czyli do Oliwii Celbert, Amelii Stachury i Amelii trzydzieści jeden. Serdecznie Was pozdrawiam. A teraz dwie dziewczyny wylosowane z komentarzy. Serdecznie pozdrawiam też Anecie Waw, a także Natalię Kurczab. E, tak więc kochani, jeśli też chcecie mieć szansę na pozdrowienia, to koniecznie skomentujcie ten filmik, bo właśnie wybieram też dwie osoby z komentarzy. Oprócz tych pierwszych, to już wszystko w dzisiejszym vlogmasie. Zapraszam Was serdecznie do mnie na TikToka oraz na Insta i do zobaczenia jutro. Pa, pa!
For this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.